Dzisiaj zabieramy Was na trochę niestandardową wycieczkę po Atenach. Będziemy szukać street artu na ateńskich ulicach, a jest go tutaj naprawdę całkiem sporo.
Cześć, tu Ola i Mohamed. Od dwa tysiące dwunastego roku wspólnie podróżujemy po świecie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku zostawiliśmy pracę w Polsce i wyjechaliśmy w podróż z biletem w jedną stronę. Naszą podróż życia zaczęliśmy w Turcji. Aktualnie jesteśmy w Grecji. Dołączcie do nas w tej podróży.
Uznaliśmy, że nie chcemy nagrywać vloga, w którym będziemy Wam pokazywać, jakie miejsca warto zobaczyć w Atenach. No bo nie oszukujmy się, każdy z Was wie, że w Atenach warto zobaczyć Akropol, Agorę, Świątynię Zeusa. Jakby każdy te miejsca zna, nie ma w tym nic nowego. Natomiast nie wszyscy wiedzą, że tutaj jest bardzo dużo pięknych murali. Na dodatek, jak to ze street artem bywa, to jest żywa sztuka, która zmienia się co kilka lat. Także dzisiaj na taką właśnie wycieczkę po ateńskich muralach Was zabieramy. To jest chyba najpopularniejszy mural w całych Atenach, a jego autorem jest W D, czyli Wild Drawing. To jest artysta, który pochodzi z Indonezji, urodził się na wyspie Bali, ale mieszka tutaj w Atenach i jest autorem największej liczby murali w całym mieście. Jego pracę możecie zobaczyć w bardzo wielu miejscach. A teraz skierujemy się do dzielnicy Eksarchia, która właśnie słynie ze street artu i tam będziemy szukać kolejnych murali. Dzielnica Eksarchia to też bardzo dużo niepasującego do niczego graffiti, które no może ma jakiś tam klimat, ale trochę oszpeca tutaj <laughs> ściany budynków, a jest to, to towarzyszy nam właściwie przez całą drogę w tej dzielnicy. Natomiast wciąż są tutaj miejsca, gdzie są piękne murale.
Tak jak Wam mówiłam, tutaj tych murali jest bardzo dużo i chociaż zaplanowaliśmy sobie te, które chcemy zobaczyć, to tak czy inaczej, kiedy tutaj sobie spacerujemy, to znajdujemy takie murale, o których istnieniu nawet nie mieliśmy pojęcia. Tym bardziej, że one się zmieniają co kilka lat, powstają nowe w nowych miejscach albo stare są zamalowywane i powstają nowe. Także y, ciekawe jest to, że to jest taka wycieczka i tak naprawdę nie wiemy, co znajdziemy po drodze. Okazało się, że te murale, które tak naprawdę chcieliśmy zobaczyć w dzielnicy Eksarchia, w większości już nie istnieją, bo powstały kilka lat temu. Także albo zostały zamalowane i powstały tam nowe murale, albo no w ogóle nic tam teraz nie ma, także nie dało się ich odnaleźć. I postanowiliśmy przenieść się do innej dzielnicy, mianowicie dzielnicy Psiri, która znajduje się obok stacji metra Monastiraki. I tutaj teraz będziemy szukać nowych murali. Tutaj jest kolejny mural stworzony przez W D, dosyć znany, ale właściwie to są resztki już tego muralu, bo jak widzicie, on powstał w dwa tysiące piętnastym roku i już część jest po prostu zamalowana. On był tutaj na całą ścianę, ale teraz z tej strony już powstał inny mural. Na dole jest logo W D i rok powstania tego muralu, czyli właśnie dwa tysiące piętnasty. A z tej strony była druga ręka, ale też zostało to już zamalowane, powstał inny mural, kawałek jakiegoś graffiti, także nie widać już tego w całości.
Okazuje się, że tutaj w okolicy metra Monastiraki jest tak dużo murali, że przyszliśmy zobaczyć jeden, który mieliśmy w planach, a trafiliśmy na taką okolicę, gdzie na każdej ulicy jest ich kilka i to takich, o których nawet nie mieliśmy pojęcia. Można tutaj spędzić kilka godzin, chodząc po prostu między tymi ulicami i odnajdując zupełnie nowe murale. Przenieśliśmy się do kolejnej dzielnicy, tym razem Zografu, na Uniwersytet Techniczny, dlatego że tutaj jest kilka murali stworzonych właśnie przez W D, które chcieliśmy zobaczyć, ale przy okazji oczywiście też odkrywamy takie, o których istnieniu nie wiedzieliśmy. Żeby znaleźć te murale, trzeba się naprawdę sporo nachodzić. W każdej dzielnicy, w której byliśmy, trzeba było przejść kilka kilometrów, żeby te murale znaleźć. Także jeżeli macie taki plan na wycieczkę po Atenach, to yy, przygotujcie się na to, że to jest długi spacer. Yy, I tak samo tutaj, nawet na tym kampusie uniwersytetu, kiedy szukamy murali, tutaj też jest spory dystans do przejścia między jednym a drugim, także trzeba się przygotować, że to będzie bardzo długi dzień spaceru, albo dwa dni, jeżeli rozłożycie sobie to na więcej.
W podziemiach na parkingu pod tym uniwersytetem znaleźliśmy kolejną pracę W D. W ogóle w całych Atenach jego prac jest naprawdę mnóstwo. Niektóre jeszcze są, inne powstają co jakiś czas, niektóre zostały już zamalowane przez inne murale. Ale jeżeli interesujecie się street artem, a nawet nie byliście w Atenach, to być może W D kojarzycie, dlatego że jego pracę można znaleźć na całym świecie. Na jego rodzinnej wyspie Bali w Indonezji, ale też w Kanadzie, w Belgii, w Serbii, w Szwecji, Czechach, naprawdę w bardzo wielu różnych krajach. My kończymy już nasz spacer, naszą wycieczkę po ateńskich muralach. Nie widzieliśmy nawet jednej trzeciej murali, które są tutaj w mieście, bo jest ich naprawdę tak bardzo dużo.
Zmęczony. Mhm.
Jeżeli wybieracie się na poszukiwanie murali, to pewnie znajdziecie już zupełnie inne niż my, może przynajmniej część takich samych, ale zachęcamy Was do po prostu szukania pięknych murali, jak będziecie w Atenach. Dziękujemy, że spacerowaliście dzisiaj z nami, tak nietypowo po Atenach. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę, dajcie znać w komentarzach, co myślicie i subskrybujcie sobie kanał. Widzimy się za kilka dni.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć!